Cześć, siemano, ja jestem PixPro i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. No i słuchajcie, jest to już odcinek taki zakończeniowy, słuchajcie, tego sezonu, ponieważ, słuchajcie, yy, sezon kończy się dwudziestego piątego sierpnia, więc yy, to jest piątek, ja to nagrywam we wtorek. I dzisiaj, słuchajcie, sobie wszystko podsumujemy, zagram sobie prawdopodobnie ostatnią swoją gierkę, ponieważ nie wiem, czy ona będzie ostatnia, ponieważ no tu są jeszcze jakieś, słuchajcie, dwa turnieje, nie wiem, czy by je zagrać, czy nie. Tak więc co, lecę do gierki. Tak więc dobra, jesteśmy prawdopodobnie już w swojej ostatniej grze, albo jeszcze jednej, o ile ta mi się nie uda. I najpierw sobie zacznijmy tego, co się ostatnio zmieniło. Więc po pierwsze, yy, mamy tutaj, słuchajcie, na niebie takie coś. I ja sobie polecę dokładnie na miejsce to, ponieważ w tym miejscu, słuchajcie, jest jakiś taki teleskop, czy coś takiego. Na niebie właśnie jest takie coś. Jest to już jakiś czas tu sobie. Więc to jest jakaś zapowiedź następnego sezonu. No więc ja tu sobie wyląduję. Oraz słuchajcie, dostaliśmy ostatnio taki mały event, jakby można to powiedzieć. I potem wam pokażę, jest taka tęcza, słuchajcie, na wyspie. Oraz dostaliśmy tam jakieś darmowe przedmioty. I tak ten tu teleskop, słuchajcie, wygląda. Nie da się tu nic nim zrobić teraz. Ciekawe, czy będzie. Fajnie by było, gdyby był, słuchajcie, event zakończeniowy ten sezon, bo dawno eventu żadnego nie było. Ale słuchajcie, od czego sobie zaczniemy? No to może od broni, które, słuchajcie, powróciły. Czyli bronie, które powróciły, jest to właśnie ta pompa bębenkowa oraz ten P M. Te rzeczy powróciły w tym sezonie. Było też sporo nowych rzeczy, takich jak bumerang, bumerang właśnie kinetyczny, którego praktycznie nie używałem, ale mamy tu, słuchajcie, broń, która została dodana w trakcie sezonu, a mianowicie, słuchajcie, rewolwer i sobie go właśnie wezmę. A, i w tym, słuchajcie, P M-ie, słuchajcie, został zmieniony dźwięk. Kiedyś całkowicie inaczej on brzmiał. Ale słuchajcie, bronie, które zostały dodane od razu na początku sezonu, czyli jest to na pewno karabin z magazynkiem, słuchajcie, tym talerzowym. W trakcie sezonu na pewno, to było prawie na samym początku, został usunięty również Red Eye i zastąpiony, słuchajcie, tym właśnie M K Alpha. Ta pompa automatyczna też, słuchajcie, została usunięta. W trak-, kurde, w trakcie sezonu właśnie też dźwigniówka powróciła.
No jak już mówiłem, jest, został dodany rewolwer. Karabin, słuchajcie, taki wybuchowy. To też było w trakcie sezonu. No, ponieważ została usunięta również snajperka, słuchajcie, heavy w trakcie. Dewastator został z tamtego sezonu. Dostaliśmy też, słuchajcie, nowe mityki, czyli właśnie karabin szturmowy M K Alpha. Karabin, słuchajcie, ten talerzowy, bębenkowa. Kiedyś nie było mitycznej, teraz jest, z wyspy. Którą, słuchajcie, chyba będę sobie chciał dzisiaj zdobyć, nią zagrać. Yy, przywrócone, słuchajcie, rozszerzenie właśnie z pistoletem mitycznym. Może nawet uda mi się je znaleźć. Dobra, czekajcie, bo mam typka. Sobie go tu ładnie podjadę. Gdzie on jest? Pyk. Pyk. Leży. Właśnie. Jeszcze nie zdążyłem powiedzieć, zostały dodane właśnie takie dwa nowe mityki, jakim jest technika słomianej lalki oraz jeszcze tam jakaś próżnia, purpura czy coś takiego. Sobie teraz też wezmę. W sumie to też mogę sobie wziąć talerzowy kluczyk. Myślę, że fajnie by było przejść się tutaj, bo tu, jeżeli jeszcze nikt nie zabrał, można wziąć mityczny M K Alpha.
A few moments later.
Słuchajcie, tu jest typek. Kurde. Chodź tu. Chodź tu, ziomek. Ja bym cię chciał z tego bardzo uderzyć. No, chodź. Czekaj. Dobra. Bo on tu nic nie wie, co się dzieje, ale... Dobra, teraz już go mogę zabić. <laughs> Właśnie, w międzyczasie powrócił też Spas w nowej wersji. O tym sobie, słuchajcie, zapomniałem. Nim sobie też zagram. Wszystkim po kolei w sumie mogę sobie tu trochę pograć.
A tym karabinem jeszcze nie miałem go tutaj. Myślę, że trzeba się lekko przejść tutaj. Dobra, to już, słuchajcie, jest jakiś lepszy typek. Ja sobie zwieję. Głupi raptor. Tu widziałem kroki gdzieś. Właśnie, została przewrócona również przyczepna rękawica. Ej. Skąd? Gdzieś stamtąd. No dobra, widzę go. Leżysz, gościu. Wyspa się tam już, słuchajcie, respi. Więc ja od razu się tam udaję. Pyk. Wezmę sobie P M, a on mi się bardziej teraz przyda. Ja pierdzielę! Dobra, słuchajcie, witam was w kolejnej grze. Ponieważ, słuchajcie, tam w ogóle sobie mitykami nie zagrałem, więc będę chciał to zrobić w tej grze. Więc polecę sobie od razu na Ruiny Rumoru, żeby zdobyć, słuchajcie, mityczne M K Alpha. Może też tak mi siądzie, żeby z rozszerzeń dostać mityczny pistolet. No i będę chciał sobie przejąć wyspę i wziąć te mityki. Tak więc plan mam dobry, ale nie wiem, jak mi się to uda, ponieważ tu jakieś szczochy już lecą.
Od razu tu jest boss. No właśnie ludzie mi mogą w tym bardzo przeszkodzić. Witam kolego. O kurde. Dobra, ten szmaciarz mnie zaraz zabije. Co to w ogóle jest? On ma jakiegoś aimbota. A, no daj coś. Ostat... Mam ostatnie zakręcenie. O, właśnie. Chciałem wam pokazać to, co jeszcze powróciło. Tego nie, z tego nie korzystałem. Czyli jest to snajperka oddech smoka oraz pompa oddech smoka, która powróciła właśnie w rozszerzeniach. Ktoś tu jedzie. Co to za głupek tu jeździ? No i wjechał we mnie, no co to za, za szmata? Jeździ tu tylko dookoła. A lama tu się zrespiła. Myślę, że lamę można sobie zabić. Yy, jestem ślepy? Bo ja się również jaram. Dobra, lama się zjarała. Dobra, pyk, pyk. Lecę sobie, słuchajcie, bo tam się ktoś strzela. Pyk. Jestem takim snajperem dorąbanym, słuchajcie.
Jaraj to. Pyk. Leży. Tego nie widzieliście. Co ja robię?
Later.
O, i właśnie też o tym mówiłem. I właśnie tu jest tęcza na całą mapę. Bo słuchajcie, były takie darmowe przedmioty w sklepie do odebrania, więc też dzięki temu tęcza była. To był taki mały event. Idę sobie, słuchajcie, tworzyć złoto tutaj skrzynię. Będą też slurpy. Pyk, otwieraj się. Pyk. Złoty dewastator. Złoty P M. Bardzo by mi się to przydało. Już w sumie, słuchajcie, P M a sobie wezmę. Bo samymi tymi to tak średnio sobie będę grał. Średnio tym jest ciężko grać. Dobra, już nie mam perka.
A few moments later.
Mam typa. Słuchajcie, tutaj sobie wali rurę. Dead. Postanowiłem jednak, słuchajcie, że jadę sobie na te ruiny rumoru. Po właśnie to mityczne M K siedem, o ile tam w ogóle jest. Ty, dawaj, wychyl. Co on tu w ogóle robi? Fajnie. Dobra, z P M a po prostu go zabiję, bo... Dobra, to nie było mądre. To się wytnie. No i mamy. Tak więc biorę sobie swoje mityczne M K siedem. O tym, co zapomniałem jeszcze powiedzieć, zostały, słuchajcie, dodane rękawice do znikania. One nie wiem, czym się różnią, chyba może długością, przez który można tutaj być znikniętym, bo to jest od, od bossa. No tam coś jest. Bo dawno rzeczy tego typu nie używałem. Ile?
Jak on spadł? Au. O co tu chodzi? Ej! Aha, tu jest typ. Tu jest kolejny typ. Ale słuchajcie, grapplery są przemocne. <laughs> Sayonara, bydlaku. Ja właśnie przejąłem sobie flagę. Pyk, trzeba wypić sobie slurpa. I tym razem, słuchajcie, wyleciała tylko bębenkowa. Tamtym karabinem sobie nie zagram. Teraz, słuchajcie, jak już strefa dojdzie, to będzie biła po pięć. Więc trzeba szybko lecieć. Od razu sobie łyknę slurpa. Dobra, trzeba, słuchajcie, lecieć. Mam top pięć. Tylko żebym ja coś trafił. Kill, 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 kill. Dobra. Mam strefę, jest zarąbiście. Nie no, typ mi to jara. Bo tu się zbliża chyba. Nie wiem, czy kroków nie widziałem. A?
Ja pierdzielę, no co za dziad! No i piąte miejsce. Tak więc słuchajcie, to były, to była ostatnia gra w tym sezonie. Podsumowałem sobie cały sezon. W tym sezonie wbiłem sobie dwudziesty, dwieście czterdziesty pierwszy level. Cały karnet jest już odblokowany. No może oprócz nagród z zadań, bo tu sobie kilku nie zrobiłem, trzech. I słuchajcie, rangi na koniec sezonu. Tutaj słuchajcie, na budowaniu miałem plan wbić diamenta, ale słuchajcie, już mi się tak naprawdę nie chciało. Więc platyna trzy, czterdzieści dziewięć procent oraz na zero budowania platyna dwa, dwadzieścia pięć procent. Więc słuchajcie, z rangami naprawdę od tamtego sezonu bardzo w górę poleciałem. Tak więc dobra, słuchajcie, widzimy się w następnym sezonie. Siemano.